Siemano, siemano. Dzisiaj mamy akcję pryskanie. T2 w jęczmieniu działamy. Dobra, rozkładamy machinerię. Ogólnie coś źle mam wyregulowane z rozkładaniem. To zaraz wam pokażę, jak wyjdę, o co chodzi. Ogólnie rozchodzi się o to, nie, że na tych dławikach się ustawia ogólnie jakby prędkość, no po prostu wydatek oleju, nie? I coś kurde jest źle ustawione, bo moim zdaniem powinno być tak, że dwie naraz powinny się rozkładać. Jedna się tak rozkłada, druga tak. Jesteśmy na drugiej działeczce. Ale to widzicie, jak to jest to. Raz tak wyjdzie, raz tak wyjdzie. Nie mamy na to wpływu.
Technologii się nie oszuka niestety. Opryskiwacz ma te swoje lata, to będzie 2014 rok, to już 11 lat za nim. To już jednak teraz ta technologia poszła do przodu. Już wtedy mi się wydaje, że jak mój tata go brał, to można było już wtedy z samopoziomującą belką go brać. Tylko rzeczywiście, że z innej firmy, nie? Bo wiadomo, Pilmet to możliwe, że takiego czegoś nie miał. Ostatnio znajomy kupił sobie właśnie opryskiwacz Amazonkę. To normalnie belka już jakby działa jak jaskółka, jakby, że jedna strona działa niezależnie od drugiej, jeśli chodzi o poziomowanie. To już całkiem elegancko. Bo czasami tak właśnie u nas jest, takie są skłony, że jest taka dolina środkiem, nie, co ciągnik jedzie, a tu lewo, prawo nagle jakieś pagórki. No i w takiej sytuacji właśnie idealnie to się sprawdza. No i to jest też spoko, bo ustawia sobie przykładowo tam, nie wiem, 50 cm od łanu, nie? I to już ci pilnuje wszystko. I w tych nowych też już spoko jest, bo na przykład tutaj jest wyłączanie sekcyjne, nie? Jest podzielone na 5 sekcji. A w tych nowych to już normalnie każdy pyszczek oddzielnie się załącza. I to jest też spoko, bo już jedziesz sobie raz od między i później już elegancko, jak masz drugą ścieżkę na przykład na tym polu, to już ci nic nie obchodzi, jedziesz sobie od między tą ścieżką, co masz tam zrobioną, a tu już środek ci samo pilnuje, ci rozłącza. A tak, to wiadomo, tam sekcję wyłączysz, ale to tam coś tam zawsze nakładki jest. Bo to jednak no tak idealnie nie zrobisz, bo to tam sekcja, nie wiem to ile będzie miała, bo jak ma 12 metrów, to trzeba by było przeliczyć, ile to sekcja będzie miała z 2,5 metra, nie? Też to pole szeroko, kurde. <laughs> To chyba sobie na razie wyłączymy, aby z tej strony będzie odpalone. A, to dajemy na 4 już, bo niech tam pryska.
I właśnie o tym mówię, nie? Że na przykład tutaj jak środek już łapie, nie? To tu już elegancko na tej ostatniej sekcji samo by rozłączało. Tutaj od środka. Bo już by elegancko pole się mapowało od tej jednej strony, tu od drugiej, a środek już sam normalnie by się łączył. A tutaj tak w takich opryskiwaczach trzeba na oko patrzeć. I to tak na oko to wiecie jak to jest. <laughs> Raz doleci, raz nie doleci, raz przeleci, raz nie doleci. Taka sytuacja. Jeszcze i tak nie ma co narzekać. Kiedyś w ogóle opryskiwacze rozkładało się ręcznie wszystko. To jeszcze było gorzej, nie? A teraz się wszystko niby hydraulicznie rozkłada i jeszcze się narzeka, nie? No ale wiadomo, człowiek się przyzwyczaja do lepszego. No i co? I składamy. Zostało już tam z 50 litrów, ale to już się nie opłaca na kolejne wjeżdżać, bo to bez sensu będzie. Dobra, podnosimy. Blokada. I składamy. Ogólnie z tym składaniem coś jest źle wyregulowane, bo powinno dwie naraz iść. Tam gdzieś przepływ oleju mi się wydaje, tam trzeba by było coś popatrzeć, ale to już... No już walić to. Dobra. Opuszczamy. O, nie chycnie. Nie chycnie, nie chycnie. O, już chycnie. Dobra. Opuszczamy i spierdalamy. Dobra, trzymajcie się, na razie.